Gimbal to specyficzny sprzęt dla specyficznego odbiorcy, szczególnie jeśli mowa o rozwiązaniach profesjonalnych. W dzisiejszej recenzji postaram się sprawdzić, co oferują dwa najnowsze urządzenia marki D J I, Ronin S dwa oraz Ronin S C dwa. Zapraszam do mojej recenzji. W pudełkach obu gimbali znalazło się wiele elementów służących do połączenia całego setupu. D J I Ronin S dwa przyszedł do mnie w wygodnej, pełnej przegródek torbie. Ronin S C dwa zapakowany został w kartonowe pudełko z piankowym wypełnieniem. Na zestawy składa się między innymi okablowanie, szybkozłączki czy wsporniki. Pełną listę elementów znajdziecie w tekstowej recenzji na naszej stronie. Link czeka w opisie. Jakość tworzyw, z których wykonane zostały części wyposażenia obu urządzeń, jest naprawdę bardzo wysoka. Producent przykłada wagę do szczegółów, które gwarantują uczucie obcowania ze sprzętem premium. Do testów dostałem dwa bardzo podobne, a jednak skrajnie różne urządzenia. Ronin S dwa ma odpinaną rączkę, w której znajduje się bateria. Po odczepieniu jej od ramion możemy naładować ją lub schować do jednej z kieszeni torby. Na zgięciu każdej z osi umieszczona została zasuwka z symbolem zamkniętej i otwartej kłódki. Blokuje ona ramiona w wybranej przez nas pozycji. Gimbal wykonany został z włókna węglowego, a na jego boku znalazł się dobrze widoczny biały napis Ronin. Na każdej z osi nadrukowana została miarka, pomagająca przy regulacji poziomu kamery. W centrum znajduje się malutki dotykowy wyświetlacz, a pod nim joystick służący do sterowania ruchem osi pochylenia. Tuż obok umieszczono spust migawki działający, gdy kamera podłączona jest do gimbala za pomocą przewodu. Poniżej znajduje się klawisz funkcyjny M, służący do wyboru profilu użytkownika. Po prawej stronie znajdziemy przycisk zasilania, a naprzeciwko klawisz spustowy, służący między innymi do uruchomienia trybu blokady. Gimbal wyposażony został w pokrętło domyślnie służące do sterowania fokusem podłączonego po kablu aparatu. Pod dużą gumową zaślepką znalazły się dwa porty dla akcesoriów serii Ronin. Na dole umieszczony został klawisz, dzięki któremu sprawdzicie poziom naładowania akumulatora. Inaczej wygląda sprawa z Ronin S C dwa. Gimbal ma składaną w pół łamaną konstrukcję. Rączka jest na stałe przytwierdzona do ramion. Podczas ładowania przy gniazdku umieszczamy więc całe urządzenie. Tańsza wersja gimbala także ma ekran. Wyświetla on podstawowe informacje, a steruje się nim z użyciem klawiszy funkcyjnych. Pozostałe elementy sterujące są takie same jak w poprzednim omawianym modelu. Jedyną różnicę stanowi tutaj port ładowania, znajdujący się tuż nad klawiszem zasilania. Ronin S C dwa posiada czarne, matowe wykończenie. Na jego ramieniu także znalazł się napis Ronin, a na osiach nadrukowano miarki poziomowania. Wykonanie obu konstrukcji to całkowita perfekcja. Ramiona, silniki czy pokrętła robią wrażenie niezwykle solidnych i trwałych. Po umieszczeniu aparatu na głowicy jednego z gimbali ruchami ramion kierować możemy z użyciem specjalnego joysticka.
Przycisk zasilania służy nie tylko do włączania i wyłączania urządzenia. Podwójne krótkie kliknięcie włączy na przykład tryb uśpienia. Dłuższe przytrzymanie klawisza spustowego zablokuje pozycję gimbala. Dwukrotne szybkie kliknięcie go wycentruje aparat, a trzykrotne obróci kamerę o sto osiemdziesiąt stopni, tak by umożliwić nam nagrywanie w trybie selfie. Połączenie kamery po kablu wymaga posiadania jednego z kompatybilnych modeli. Ich lista znajduje się na stronie producenta. Po podpięciu obu urządzeń zyskujemy dostęp do sterowania aparatem z poziomu trzonka, nagrywania, fotografowania czy sterowania zoomem i autofokusem. Przycisk oznaczony literą M pozwala na przełączanie się pomiędzy profilami użytkownika. Wszystkie powyższe komendy są praktycznie identyczne dla obu testowanych gimbali. Zdalne sterowanie urządzeniami możliwe jest po pobraniu aplikacji D J I Ronin. Możemy użyć tutaj wirtualnego joysticka, wypoziomować kamerę na gimbalu czy sprawdzić ustawienia osi oraz wykonać pełną kalibrację ramion urządzenia. Zakładka Profile użytkownika to moduł z podziałem na tryby. Zakres ich działania szybko dopasujemy do własnych preferencji. Opcja Status to dostęp do pełnego przekroju ustawień. Przeprowadzimy tutaj kalibracje systemowe, a także przełączymy urządzenie w tryb spoczynku. Gimbale oferują opcję panoramy. Możemy określić tutaj rodzaj matrycy aparatu, długość ogniskowej obiektywu czy czas trwania operacji. W opcji Timelapse mamy możliwość wybrania do pięciu punktów obrazu z odstępem między klatkami w zakresie od jednej sekundy do jednej minuty. Czas trwania procesu może wynieść tutaj aż do sześciu godzin. Tryby foto-wideo dobitnie uświadamiają, że mamy do czynienia ze sprzętem dla prawdziwych zapaleńców. Możliwości kamery w zestawie z gimbalem ogranicza tylko nasza wyobraźnia, kreatywność oraz dobrej jakości aparat. Testowane gimbale są dość ciężkie i korzystanie z nich wymaga siły. Nie są to też małe poręczne zabawki, które wygodnie będzie wszędzie ze sobą nosić. Nie jest to sprzęt dla laików. Profesjonaliści docenią wysoką jakość wykonania urządzeń oraz ich niezawodną i bezproblemową pracę. Sprzęt działa perfekcyjnie. Płynność nagrań, ciekawe tryby i zdalne sterowanie pozwolą na rejestrację świetnie wyglądających ujęć i kadrów. Ronin S dwa daje użytkownikowi lepszy komfort sterowania, większą wygodę ładowania i składania dzięki odpinanemu trzonkowi z baterią. Został też wykonany z lepszych materiałów i ma większy dotykowy ekran. Jest więc pod wieloma względami sprzętem z wyższej półki. Ronin S C dwa ma mniejszy wyświetlacz, uproszczone menu i łamany system składania konstrukcji. Został też wykonany z innego rodzaju tworzyw. Oba urządzenia działają genialnie, oferują świetną płynność i doskonałe efekty foto i wideo. Znacznie różni je jednak cena. W wersji podstawowej Ronin S C dwa kosztuje tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, a Ronin S dwa trzy tysiące pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Na którą opcję Wy się zdecydujecie? Dzięki za uwagę i zapraszam na moje kolejne filmy na kanale Tabletowo.